Dziś mamy cudowny dzień, ponieważ znaleźliśmy chwilkę czasu, żeby się trochę ogarnąć i zaprosić się nawzajem na kawę z naszym wspaniałym nowym specjalistą, doktorem Filipem Karaskiem, implantologiem, którego zaprosiliśmy do współpracy, obserwując jego dotychczasowy dorobek implantologiczny, obserwując Twoją pracę w znanej klinice monachijskiej w 3 oddziałach, gdzie byłeś jednym z głównych implantologów. Troszeczkę żeśmy Cię stamtąd wykradli i zaprosili do współpracy, z czego się bardzo cieszę. Proszę nam opowiedzieć parę słów o sobie.
Dziękuję za zaproszenie i dziękuję za to, że mogłem być wykradziony do tak wspaniałej kliniki, bo jest to naprawdę ogromne wyróżnienie, ogromny zaszczyt i pracuje mi się tutaj naprawdę bardzo dobrze. Mieszkałem, pracowałem, studiowałem w Niemczech. Skończyłem na medycznym fakultecie w Lipsku studia na kierunku lekarsko-dentystycznym. Pracowałem w Stuttgarcie, w Monachium. Spędziłem wiele lat w Niemczech i tam też zrobiłem curriculum implantologiczne. Jest to dwuletnie curriculum, na podstawie którego dowodzimy swojej wiedzy, umiejętności, które są cały czas kontrolowane. Mamy wiele superwizji. Na koniec tego curriculum mamy egzamin komisyjny, który też udało mi się bardzo dobrze zdać.
Jestem.
Jestem.